Cześć, Paweł Duda z Projekt Marketing. W dzisiejszym nagraniu chciałbym opowiedzieć Ci, w jaki sposób można wyświetlić alt pod przeglądarką internetową. Jeżeli interesuje Cię ten temat, to zaczynajmy! I teraz, aby wyświetlić sobie atrybut alt pod przeglądarką internetową, e, na przykład Google Chrome, musimy zainstalować sobie pewien dodatek do przeglądarki. A więc wpisujemy do przeglądarki Web Developer Toolbar, instalujemy dodatek Web Developer Toolbar, dodaj do Chrome, dodaj rozszerzenie, wyłączamy, wyłączamy i wchodzimy na podstronę, gdzie chcemy przeanalizować atrybut alt. Czy ten atrybut został uzupełniony, czy nie. Jeżeli atrybut alt jest nieuzupełniony, jeżeli jest pusty, wówczas jest to kardynalny błąd w optymalizacji grafik i tracimy właśnie możliwość ubiegania się o ruch organiczny właśnie z wyszukiwarki Google Grafika, a także osłabiamy podstronę, gdzie właśnie pozycjonujemy się na różne słowa kluczowe. Więc aby właśnie wyświetlić sobie atrybuty alt, tutaj mamy w prawym górnym rogu przeglądarki pomarańczowy przycisk z białą zębatką. Jeżeli go klikniesz, to właśnie mamy wygenerowane moduły z wtyczki Web Developer Toolbar. Wchodzimy w opcję Images, Display Alt Attributes. I w tym momencie dla danej podstrony serwisu zostają wyświetlone atrybuty alt dla każdej grafiki, która została zakodowana w kodzie H T M L. Czyli zobacz, alt równa się cudzysłów, cudzysłów, pomiędzy cudzysłowami mamy właśnie atrybut alt, czyli projekt marketing, optymalizacja i pozycjonowanie stron. To jest atrybut alt na logo w naszym serwisie, czyli właśnie w taki sposób zostało uzupełniony atrybut alt. Pamiętaj, aby atrybut alt zawierał najważniejsze słowo kluczowe, na które chcesz się pozycjonować. Pamiętaj, aby właśnie, e, tutaj nie upychać na siłę wielu fraz kluczowych. Wystarczy jedno słowo kluczowe, na które chcesz się pozycjonować. Także w taki sposób bada się wszystkie atrybuty alt dla wszystkich grafik, które są osadzone na danej podstronie. Zauważ, że tutaj także mamy alt równa się cudzysłów, cudzysłów, między cudzysłowami jest uzupełniony atrybut alt. Więc właśnie w taki sposób bada się atrybuty alt za pomocą wtyczki Web Developer Toolbar. Oczywiście ta wtyczka ma znacznie więcej funkcjonalności niż funkcjonalność wyświetlenia atrybutów alt. Jeżeli nie chcemy już wyświetlać atrybutów alt pod przeglądarką, musimy wejść z powrotem w moduł Images i odznaczyć opcję Display Alt Attributes. I w tym momencie mamy już, e, stronę tak, jak jest widoczna dla wchodzącego użytkownika. Ok, i to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie atrybutu alt, to śmiało zadawaj pytania pod tym filmem. Oczywiście mile widziana łapka w górę i subskrypcja naszego kanału Projekt Marketing, w efekcie czego Google będzie szerzej promował nasze filmy, a one z kolei dotrą do jeszcze szerszej grupy odbiorców. Dzięki za uwagę, trzymaj się, cześć!